Musimy się teamować, bo oni chuj tam. I believe I can fly.
I believe I can touch the sky.
O, dziura.
Ej! Bomba! Zabrała mi HP!
No to musiałaś się na nią patrzeć.
No chciałam zobaczyć, co zrobi. Kurna, gorąco mi, zimno mi i jeszcze na dodatek mam jakiś kurwa katar z dupy. Bo to zazwyczaj jest tak, że wpierw ciągniesz, a potem dochodzisz. <laughs> Zambist. Chujcu.
Naprawdę.
Dobry pik. Sztywniutko. No to se zwal. A tam? Mokrutko. Bo się pocimy. Co za rozmowa na poziomie, nie? Może nie jestem pociągiem, ale do twojego tunelu bym wie.
Ja pierdolę.
Ej, ej, czajcie to, że ośmiornica ma 8 tych swoich nóg i nazwa jest od ośmiornicy, czyli od 8?
Women.
No od czego ty myślałeś?
Nie wiem!
Są.
To było nocą.
Nie, księżyc jasno świecił. Wiesz już na pewno.
Nie będzie z tego dzieci.
Tak to bolało, choć sama nie wiesz czemu.
Jak to się stało?
Oddałaś się rudemu.
Straciłaś notę nocą.
Bo sama tego chciałaś, straciłaś nogę i co? Już nie będziesz miała.
Mariuszu?
Czekaj, bo
Ostatnio się kurwa chwalił tego typu, że kurwa zapierdolił jabłko Biedronki.
Wybacz.
I can see you in your eyes.
Pusto.
A ty?
On tam na górze strzelają gdzieś, nie?
Jaką ty masz myszkę?
Twoją.
Cicho.
Jaka sypialnia, no ludzie święci.
No kurwa, na cashu nas wyruchali na sucho.
No to na sypialni będzie na mokro, kurwa. No.
O to chodzi generalnie w sypialni, jak chcesz.
Life is life.
No, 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 no.
No Jarek!
Jarek! Boże, jak ja ślicznie wyglądam.
Mniej więcej wiem, na jakiej zasadzie działa drift, nie?
Ty zawsze pięknie wyglądasz.
Dziękuję.
Yes, I'm a simp.
Co to było? <laughs> Odchodząca orka.
Przyczyna, uważaj!
Na co?
Ślisko jest, śnieg pada.
Nie mam siły, nie mam siły.
Co tu się dzieje?
A, na, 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 na.
Ja pierdolę, chłop się rozjebał. Snajpera zajebał. Żeby go upokorzyć, zrobiłam mu wykończenie.
No to dla chłopa.
I believe I can fly.
Krysia.
No nie!
Krysia.
Nie!
Powiedz, gdzie jesteś?
Nie!
Krysia, widzę cię.
Nie!
Wrażenia weszłam z tektury. A, ale pojebana akcja.
Patrzcie, jak mnie paladin nauczył.
No, jednego już.
Ale kurwa
Zabiłam typa!
Tak, dziwne, no nie? Jakbyś to robiła pierwszy raz.
No, ja jakoś kurwa nie mogę puścić! Cię zablokowałam na jakiejś kurwa pierdolonej skałce! Ta, o kolejny oszczał kasetowy kurwa! W dupę se je wsadźcie! Frajerzy kurwa mać! Chuj ci na łeb!
A chuj, kurwa!
Bo się zablokowałam na jakiejś jebanej skałce. Ile tych kurwa oszczałów? 15? Przepraszam, poniosło mnie. Jaki ty masz, Takaratomi, jakie ty masz ubranie?
No ja na różowe jestem ubrany, kocichuszko.
No ty oszukisto! No nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę w to!
Kryśki zdobyć, ja do Kryśki was odeślę. A niech ona tam wam dociągnie.
Nie?
Mikser? Dobrze się bawisz?
To myszką się operuje.
Ej, strzelają, strzelają, strzelają.
O, patrzcie, patrzcie!
W życiu są dwie najprzyjemniejsze na świecie rzeczy. Koniec seksu i początek srania. Dziękuję, idę.
Fa w kulce, dziękuję pięknie za follow. Fa w kulce, fa w kulce, fa w kulce, o kurna! Ej! Ej, zostawiliście mnie! Boże święty, wy chuje, kurna!
Zawsze chciałem to zrobić.
Boże, dzięki, kurna! Co za troll!